Witam Państwa serdecznie. Opowiem Wam dzisiaj o nowym programie partnerskim Onetu skierowanym do właścicieli serwisów i twórców treści. Zapraszamy do współpracy pasjonatów, amatorów i ekspertów w każdej dziedzinie, od szeroko pojętego lifestyle'u po opinię czy publicystykę.
Cześć, tu Ola Stanisławska.
I Piotrek Stanisławski. Od ponad już 8 lat prowadzimy razem bloga Crazy Nauka.
Prowadzimy też audycję popularno-naukową Homo Science w Radiu Tok FM, a zajmujemy się nauką i przy okazji pseudonauką, to znaczy obalaniem bzdur typu ocieplenie klimatu nie istnieje, czy homeopatia działa i to nas doprowadziło tutaj, w to miejsce, kiedy chcemy Wam opowiedzieć o tym, jak szerzą się fake newsy w czasach infodemii, jak bardzo są atrakcyjne i jak powinniśmy na nie uważać, w jaki sposób je rozpoznawać, żeby nie dać się nabrać na różne fałszywki związane z koronawirusem.
Cześć, ja się nazywam Monika Pryśko i jestem autorką bloga tekstualna.pl, ale również tak się zdarzyło, że jestem redaktorem naczelnym magazynu i serwisu internetowego The Mother Mag. I jestem tutaj po to, żeby opowiedzieć o tym, jak pisać lepiej.
Cześć, nazywam się Dorota Minta, jestem psychologiem i psychoterapeutą, a czasami bloguję. Dzięki, że siedliście dzisiaj przed swoimi ekranami i poświęcicie mi kilka minut na to, żeby posłuchać tego, co mam Wam do powiedzenia. A nie będę opowiadała o blogowaniu, o zwiększaniu zasięgów, o ustawianiu kamery, ani o sprzedaży produktów. Opowiem Wam o Was samych. Opowiem o tym, jak zawalczyć o siebie w czasach zarazy, czyli o PTG.
Moim gościem jest Monika Pławucka, która jest menadżerką Janiny Daily.
Dokładnie tak. Tak.
Nazywasz to zabawnie, że jesteś zewnętrznym mózgiem w Janina Daily oraz menadżerką marki Codziennie Fit.
Wszystko się zgadza, jak najbardziej.
Dzisiaj na grupie Blogerzy Brainstormują powiedziałam, że będę z Tobą rozmawiać i zadałam pytanie, czy ktoś chce coś zapytać menadżera twórców i przeczytam Ci to pytanie, które padło jako pierwsze. Czy trudniej nauczyć się psa turlać, czy Janinę obsługiwać kalendarz?